Cześć! Witajcie na kanale Tony Stylu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zostawcie mocna tubę. Koniec farmazonu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak z tego zrobić to. Ekonomiczne i ekologiczne ogrzewanie garażu, czyli prawilny piec rakietowy.
Etykieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta.
Zostawcie chociaż łapkę w górę. Robimy pierwszy test palenia. Wprawdzie palnik jeszcze nie zaizolowany, a piec nieskończony, ale bardziej chodziło o sprawdzenie, czy tworzy się ciąg, powstaje tak zwany vortex i generalnie czy piec jest szczelny.
Wow, cygańskie orzeszki w karmelu. Przy każdej robocie pamiętajcie o zasadach BHP. Okulary ochronne, żeby nie stracić oczu. Osłona na szlifierkę, żeby sobie czasem czegoś nie obciąć. I równie ważna jest ochrona słuchu. Wystarczą nauszniki albo zwykłe zatyczki.
I love the way you love, baby. La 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 la. I love the way you love me, baby.
Nadszedł czas na test ostateczny, zanim wszystko podłączę w garażu. Musiałem po drodze wprowadzić kilka modyfikacji. Przesunąłem zawias klapki i komory podawania opału, bo kolidowała ze zbiornikiem kumulującym ciepło. Przy okazji uszczelniłem ją, bo przy rozpalaniu potrafi z niej trochę zakopcić, zanim palnik nabierze temperatury i wygeneruje odpowiedni ciąg. Zewnętrzną część komina zrobię z nierdzewki, bo przy nabieraniu temperatury wydziela się sporo kondensatu. Ale jak widać, wszystkie gazy elegancko się dopalają, a z komina leci co najwyżej trochę pary. Wygląda na to, że wszystko działa. Można wstawiać do garażu i robić przyłącze kominowe.
Test trzeci, finalny. Przyłącze kominowe zrobione, doprowadzenie zewnętrznego powietrza zrobione, czujnik czadu zamontowany, można rozpalać. Sprawdźmy sobie temperaturę. W porządku. Nie no, świruję. Na dworze 0, w garażu 5. Tyle drewna uszykowałem. Godzina 18:30. Rozpalam. Godzina od rozpalenia. Drewna zostało jeszcze tyle. Temperatura w pomieszczeniu skoczyła do 10 stopni. Nadal nie za ciepło, ale zrobiła się już taka przyjemna aura. Przez pierwsze pół godziny boiler miał mniej więcej temperaturę rozkręconego na maksa kaloryfera. Później już nie próbowałem dotykać. 10 cm od było czuć intensywny gorąc. Rury spalinowe gorące, ale spokojnie można było je złapać ręką. Okej, nie jestem oczywiście żadnym specem od piecy rakietowych. Ogólną wizję i całą potrzebną teorię zasięgnąłem z neta. Nie ustrzegłem się kilku błędów, ale myślę, że nie wpływają one jakoś znacząco na całokształt. Piec grzeje i jest mega ekonomiczny. Kilka cienkich szczapek starczyło na godzinę palenia. Z komina wydobywa się dosłownie nic, czyli mogę teoretycznie założyć, że sam proces palenia jest również ekologiczny. Ciekawe, czy brak dymienia to oznaka dużej sprawności takiej konstrukcji? No nic, zobaczymy, jak będzie się sprawował w dłuższym użytkowaniu. Na razie najważniejsze, że w końcu zimowe wieczory w garażu nie będą oznaczały odmarzniętej dupy.